Cześć wszystkim! Dziś zabieram Was w podróż do odległych czasów, by odkryć prehistoryczne olbrzymy morskie, które dominowały w oceanach miliony lat temu. Przygotujcie się na spotkanie z gigantami, o jakich nie miałeś pojęcia. 6. Zaczynamy od megalodona, największego rekina, jaki kiedykolwiek istniał. Megalodon żył około 23 do 3,6 miliona lat temu i osiągał długość nawet 18 metrów. Jego zęby były olbrzymie, mierzące do 18 cm długości i były jednym z najgroźniejszych narzędzi w oceanicznym arsenale. Megalodon polował na WielkieRyby i wieloryby, a jego siła żuchwy była przerażająca. 5. Kolejnym gigantem morskim był Mosasaurus, który żył w późnej kredzie, około 70 do 66 milionów lat temu. Ten olbrzymi gad morski miał długość do 17 metrów i był drapieżnikiem pełnym agresji. Mosazaurzy mieli silne szczęki i zęby przystosowane do chwytania ryb i innych morskich stworzeń. Ich ciało przypominało wielkiego węża z płetwami i potrafili pływać z niesamowitą prędkością. 4. Liopleurodon. Liopleurodon, żyjący około 150 milionów lat temu w okresie Jury, był jednym z największych plesjozaurów. Osiągał długość nawet 7 metrów, a jego potężne szczęki były w stanie złamać kości ofiar. Liopleurodon był doskonałym myśliwym, przystosowanym do polowania w głębokich wodach, gdzie mógł z łatwością zdobywać pokarm. 3. Xiphactinus. Xiphactinus to prehistoryczna ryba drapieżna, która żyła około 85 do 70 milionów lat temu. Jej długość wynosiła od 4 do 6 metrów. Charakteryzowała się wyjątkowo ostrymi zębami i szeroką paszczą, co czyniło ją niebezpiecznym drapieżnikiem. Xiphactinus był znany ze swojego agresywnego sposobu polowania, w tym społykania ofiar w całości. 2. Dunkleosteus. Dunkleosteus, żyjący około 358 do 382 milionów lat temu, był jednym z najpotężniejszych ryb w historii. Osiągał długość nawet 10 metrów i miał niezwykle silne szczęki pokryte zębami przypominającymi ostrza. Dunkleosteus był prawdziwym drapieżnikiem prehistorycznych oceanów, znanym ze swojej zdolności do przełamywania twardych muszli i pancerzy. 1. Helicoprion. Helicoprion to ryba, która żyła około 290 milionów lat temu w Permie. Najbardziej charakterystycznym elementem tego drapieżnika były jego zęby w kształcie piły, które znajdowały się w dolnej szczęce. Te zęby służyły do przecinania i miażdżenia ofiar. Helicoprion osiągał długość do 8 metrów i był jednym z najbardziej niezwykłych drapieżników prehistorycznych mórz. Te prehistoryczne olbrzymy morskie były prawdziwymi monarchami oceanów, dominującymi w swoich czasach dzięki swojej ogromnej sile i unikalnym adaptacjom.
Ich historia przypomina nam o niesamowitej różnorodności życia na Ziemi, która istniała miliony lat temu. Jeśli podobała Wam się ta podróż w czasie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować nasz kanał. Kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi filmami o fascynujących faktach i tajemnicach natury. Podzielcie się w komentarzach, które prehistoryczne stworzenie zrobiło na Was największe wrażenie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie odkryjemy kolejne tajemnice naszej planety.